W dzisiejszym filmie zagramy sobie w gierkę, o którą prosiliście mnie, żebym zagrał. Tak jak mówiłem, będziemy testować różne gry. Pojawiła się masa komentarzy, że chcecie akurat ETS-a, a więc dzisiaj zagramy w ETS-a. I tutaj taki mały disclaimer, ja w ETS-a grałem dosłownie raz i to chwilę, co widać już. A więc mam nadzieję, że nie będą was oczy boleć od oglądania mojego gameplayu z tej gry i będzie to chociaż trochę śmieszne dla was czy coś. Ale dobra, musimy teraz dojechać tam na górę. Na razie jesteśmy tu na budowie, mamy do przewiezienia coś takiego. W ogóle chyba tak, żeby imersyjnie było, to tak powinienem jeździć, tak mi się wydaje. Jak z pierwszej osoby, żeby to lepiej wyglądało. Chociaż nie jestem pewny, czy tak lepiej jest, czy z drugiej. Może czasem będę jeździł z pierwszej, czasem z drugiej, zobaczymy. Na razie musimy po prostu, no, wyjechać z tej budowy. Ogólnie jesteśmy na początku we Wrocławiu. Zaczynamy we Wrocławiu naszą trasę, zobaczymy, gdzie uda nam się dojechać. Mam nadzieję, że jakoś mocno rozbudujemy naszą firmę i nasza firma stanie się bogata. W ogóle, dobra, jakoś tak jedziemy. Odpaliłem sobie tą mapkę i musimy gdzieś dojechać do jakiegoś celu i coś tam prawdopodobnie zostawić. Tutaj w sumie co my teraz wieziemy? Jakąś, nie wiem, beczkę dziwną. Dobra, jak będziemy gdzieś bliżej, to pokażę wam to dalej, bo nie wiem w ogóle, ile mamy do przejechania. Mamy trasę, ale nie widzę za bardzo, ile mamy do celu. Chociaż nie, dobra, 50 km mamy. I 50 minut nam to zajmie. Mam nadzieję, że szybciej jakoś dojedziemy tam. I nie będę musiał realnych 50 minut jechać, bo no tyle to by było ciężko. Tutaj taka ciężka trasa, trzeba sobie pierwszą osobę, trzecią osobę odpalić. Spokojnie, nic się nie dzieje. To było celowe. Chciałem zobaczyć, czy drzewa się przewracają. Dobra, dobra, na spokojnie, na spokojnie sobie wycofamy. Kurczę, coś mi skrzypi w tym samochodzie. Dobra, na spokojnie, teraz do przodu. Celowo to zrobiłem, chciałem zobaczyć, czy drzewa się przewracają w tej grze, ale się nie przewracają. No, słup się przewraca, słup też chciałem właśnie sprawdzić. Dobra, teraz jedziemy na spokojnie już. Mam nadzieję, że dobrą trasą. Postaram się jechać przepisowo. Będę starał się jechać przepisowo. Znaczy, może nie z prędkością, bo chcę jak najszybciej dojechać. Ale będę starał się jechać po swoim pasie przynajmniej. No, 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 czy mi się to uda? Dobra, udało się. Dobra, powiem wam, że nie jest to wcale takie proste, ale dobra, na spokojnie. Na spokojnie już teraz jedziemy 70, można jechać, my jedziemy 90. No dobra, no to kilka kilometrów to tutaj 50 był, dobra, ile jedziemy? 80, dobra. To będziemy jechać tak. W ogóle nie wiem, czy tutaj w tej grze są mandaty. O, tutaj jakaś kontrola. Oj, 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 nie wyhamuję, nie wyhamuję. O, dobra, wyhamowałem. Co to jest jakaś... A, dobra, bo to jest budowa drogi. Tutaj teraz mamy czerwone, teraz przejeżdżają tamci z tamtej strony i my musimy czekać. Kumam, kumam. Co ten busem mi tutaj tak na dupę podjeżdża? Jakiś wypadek chce spowodować. Nie wiem, jak tu się trąbi. Dobra, powiem wam, że stoję już tutaj z 2 minuty. Za długo stoję, no tyle co w prawdziwym życiu. Bez sensu to jest. Ile ja mam tu stać? Powiem wam, że w ogóle jedną rzecz teraz zauważyłem. Mam 45% uszkodzenia pojazdu. Niedobrze. Dobra, czyli trzeba jeździć ostrożnie. Ostrożnie trzeba jeździć, bo tutaj samochody się rozwalają. I o, co jest? Co jest? Aha, policja! Mandat dostałem!
Dobra, tak jak wam mówiłem, źle się to dla mnie wszystko skończy. Przekroczyłem prędkość. Mam nadzieję, że moja firma nie splajtuje po pierwszym odcinku, bo powiem wam, że na razie wszystko wskazuje na to, że moja firma zbankrutuje po pierwszym odcinku. Jak wam się spodoba ta gra, to może w online zagramy, bo wiem, że tutaj w ogóle jest też online. Tylko że jakbym miał uprzykrzać życie innym graczom, gdzie tam jest CB Radio i mogą mówić, to by mogło źle się dla mnie skończyć, bo czuję, że mnie by zbanowali z serwera po pierwszym filmie. Odpalmy sobie z powrotem nawigację, żeby wiedzieć, czy ja dobrze jadę, kurczę, aj, aj, aj. Na dupie siedzę temu tutaj z przodu, no co on robi, no. Nie może szybciej gościu jechać. Dobra, powiem wam, że ja to tak się nie będę za nim ciągnął. Nie powinno się tak robić w prawdziwym życiu, tak nie róbcie. Ale ja się tu nie będę za nim wlekł. Jedź tam sobie z tyłu. I teraz do 80 mamy jakby tutaj ograniczenie. No to co on się tam 50 na godzinę ciągnie? Jak tutaj 80 może sobie na spokojnie jechać. Dobra, teraz w ogóle będziemy skręcać. Nie wiem, jak w tej grze kierunkowskazy się odpala, więc nie odpalę kierunkowskazu. Ale tu musimy zwolnić troszeczkę, żeby na spokojnie wjechać w ten zakręt, bo już i tak mam 45% uszkodzenia mojego pojazdu. Jeszcze najgorsze będzie rozładować to, bo powiem wam, że nie mam pojęcia, jak się odczepia przyczepę. Ale dobra, jak coś się wydarzy ciekawego, to wam to pokażę. Na razie na spokojnie sobie jedziemy po prostu. Tutaj stacja paliw też jest, na pewno też paliwo w tej grze trzeba tankować. To też jest kolejna rzecz, której na razie nie potrafię, nie wiem w ogóle, ile mam paliwa jeszcze. Chyba że ja mam jakiś elektryczny. Jest elektryczny w sumie, dobra, ja mam elektryka. Ale też nie wiem, jak się ładuje w takim razie tego elektryka. No powiem wam, że o tym wam mówiłem. Niedobrze. No, niedużo się nabiło. No dobra, teraz więcej, teraz więcej, teraz więcej. Chciałem powiedzieć, że niedużo się nabiło, już 51. Teraz już w nic nie uderzę. Od teraz przysięgam, że już w nic nie uderzę. Tutaj w ogóle jakieś, nie wiem, drewno sobie. No dobra, trzeba skupić się na kierowaniu pojazdem, a nie na sprawdzaniu, co się dzieje z boku. Chciałem wam pokazać fajne widoki. Dobra, powiem wam, że trochę to zajęło, jeżeli chodzi o uszkodzenia pojazdu. No trochę ich mamy, ale dobra, już jesteśmy praktycznie przy końcu. Już w prawym dolnym rogu mamy mapkę i tam już pokazuje nam, że jesteśmy pod tym miejscem. Już chyba jesteśmy w ogóle na jakichś obrzeżach Wrocławia, tak mi się wydaje. Jak ktoś jest z Wrocławia, to możecie napisać, czy kojarzycie tą okolicę. Ja niestety nie jestem, a więc ja nie kojarzę. Dobra, tu na jakąś farmę musimy chyba zawieźć coś. Zobaczymy, jak nam teraz dostawa pójdzie, bo powiem wam, że nie mam pojęcia, jak się odczepia przyczepę. A dobra, mamy samouczek do tego. A tu możemy wybrać sobie w ogóle różne jakby miejsca parkowania, za które więcej expo dostaniemy. Na razie biorę najłatwiejsze miejsce do zaparkowania. Dobra, powiem wam, że biorę opcję, przepraszam, śpieszy mi się na początek, bo po prostu chcę jak najszybciej dojechać. Dobra, pieniądze mamy. Ja za to zarobiłem 645 euro i 132 za uszkodzenia. No powiem wam, że nie za dobrze. Dobra, ale tu mamy centralę naszej firmy teraz. No na razie nasza firma nie wygląda za dobrze, obawiam się, że będzie wyglądać jeszcze gorzej z moimi umiejętnościami. No dobra, niech to tak będzie. No i dobra, i teraz mamy zlecenia.
3300 dolców, znaczy 3300 euro tu mamy. Może jakieś takie szybkie byśmy sobie zrobili. Wrocław, Praga, Wrocław, Praga. Jaka tu jest trasa? No w sumie taka daleka, a tutaj? Tutaj też daleka, wszędzie w sumie jest daleka. Bardzo podobna wszędzie jest trasa. Dobra, no to weźmy to najbardziej opłacalne chyba. Przyjmij zlecenie, to pewnie będzie najtrudniejsze też. Dobra, ale czy naprawiła mi się moja ciężarówka? Czy dalej jest uszkodzona? Naprawiła mi się, dobra, czyli to się automatycznie naprawia. Dobra, automatycznie się to naprawia. W ogóle jak to tu wygląda w tym menu? Co tu możemy robić? Na pewno możemy sobie jakieś, nie wiem, rzeczy robić. Tutaj szybkie zlecenia w ogóle mamy. A, tu są też zlecenia, które my wzięliśmy sobie. Konwoje tu są jakieś, firma. A jeszcze nie mamy jakby tutaj tych wszystkich rzeczy, musimy sobie chyba lepszą, musimy sobie chyba kupić swoją ciężarówkę, tak mi się wydaje. Dobra, więc teraz mamy taką ciężarówkę w ogóle i musimy zawieźć, nie wiem w sumie co teraz, ale coś musimy zawieźć. No teraz cel jest chyba ogólnie taki, żebyśmy uzbierali na naszą ciężarówkę. Jak będziemy mieć naszą ciężarówkę wtedy, to będziemy mogli sobie dalej firmę rozwijać, tak mi się wydaje, jeżeli dobrze przeczytałem to. Teraz cel jest taki, żeby nie uszkodzić w ogóle pojazdu. Wcześniej mieliśmy 50 coś procent, teraz mamy na razie 0. Wszystkiego mamy 0 i cel jest taki, żeby tak to zostało. Będziemy tutaj uważać, tutaj musimy ustąpić, ale nic nie jedzie, a więc na luzaku. Oj, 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 oj. Dobra, chyba znak przywaliłem, ale dalej na razie 0 jest. Dalej na razie 0. Wyjechaliśmy z jakby tego pola firmy i dalej jest 0, więc uważam, że to jest sukces. Ciekawe, czy ja w ogóle dobrze jadę. Dobra, na szczęście dobrze jadę. W dobrą stronę skręciłem. Jakby nie będę starał się jeździć z prędkością, która jest przepisowa, bo chcę jak najszybciej dojechać, ale będę starał się jeździć tak, żeby w nic nie uderzyć. Na razie nam się to udaje. Myślę, że już przejechaliśmy z 500 metrów i jeszcze w nic nie uderzyliśmy, co uważam, że jak dla mnie jest dużym sukcesem. Tylko kurde, nie wiem, w którą stronę mam jechać teraz. Jakoś tak dziwnie mi to pokazuje. Kurde, no. Dobra, ale zero jest, dalej zero jest. Dobra, tylko obrysowaliśmy samochód. Kurczę, powiem wam, że nie wiem, w którą stronę mam jechać. Tutaj chyba prosto. No, prosto mi pokazuje, że mam jechać. Sobie zmieniłem jakby widoczność. Do Wrocławia musimy jechać teraz. Znaczy z Wrocławia chyba gdzieś tam. Dobra, teraz będziemy za niedługo skręcać. Tu będziemy skręcać teraz. Dobra, nie z tego pasa chyba. No gdzie mi się tu wtrążalasz? No nie no. No dobra, no już uszkodzenie, no gościu. Nie wiem, czy ja tu miałem pierwszeństwo, czy nie. Kurczę, nie mam pojęcia. Dobra, trudno, no. Nabił mi uszkodzenie. Przy kolejnej jakby trasie nam się uda. Ile on tam nam tego nabił? No dobra, 8% nie jest źle jeszcze. 9 chciałem powiedzieć, 9 było. Dobra, zmieńmy sobie tak na trochę dalej tą kamerkę. W lewym dolnym rogu. No i dobra, i teraz już postaram się w nic nie wjechać. 9% i tak to na razie jest sukces. Wcześniej mieliśmy 50%, co było no z większą ilością. Tylko ciekawe, czy teraz nie będziemy więcej płacić za te uszkodzenia też. Zobaczymy. Jakaś budowa drogi w ogóle jest. Na razie powiem wam, że nieźle idzie. Mamy jakby ograniczenie do 80, my jedziemy 90 i więcej ta ciężarówka nie chce jechać. Nie wiem, jakiś tempomat ma ustawiony na 90. No ale no dobra, może to i dobrze. Nie wiem, jak się zmienia ten tempomat, a więc niech sobie będzie na 90 tempomat. Tutaj jakiś chłop nas wyprzedza, widzę chyba. Oj, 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 no, zagapiłem się, żeby w niego wjechał. Dobra, może tak imersyjnie pojedźmy trochę. Aha, no to niezła imersja.
Policja mnie zatrzymuje. No nie, no mandat dostałem. Ja tu chciałem imersyjnie i mandat dostałem. Dobra, tak sobie pojedźmy trochę. Tak bardziej imersyjnie będzie. Ja w takie gierki raczej grałem zawsze z trzeciej osoby, więc mi się gra przyjemniej bardziej z trzeciej osoby, no ale jak ktoś dużo tych gierek pewnie ogląda i gra, to pewnie gra z pierwszej osoby, no bo tak wydaje mi się, że tak powinno się grać w te wszystkie gierki. Ale no na razie nie idzie mi źle w sumie z pierwszej osoby. Dobra, jadę na spokojnie sobie, jak coś będzie ciekawego, to wam to pokażę. Tutaj w ogóle zobaczcie, jakiego gościa zatrzymali. O, no, jeszcze mnie zatrzymają. Lambo tutaj gościu sobie śmigał. Trzy radiowozy, jeszcze jakieś helikoptery. Nie, nie ma helikoptera, ale taki dźwięk był. Dobra, uszkodzenie nabiłem sobie przez to, że chciałem wam to pokazać. No ale no widzieliście tam sobie było Lambo. Dobra, my tymczasem dalej jedziemy na pierwszej osobie. Dobra, jesteśmy już w tym mieście, a więc może już niedaleko mamy. Jesteśmy w Dreźnie teraz. Tylko tu jest taki wąski skręt. Jeszcze, że w coś przyrąbię tutaj. A nie, dobra, no powiem wam, że jak profesjonalista to zrobiłem. W nic nie uderzyłem. No tutaj trzeba wyhamować. Dobra, udało się. Oj, tylko teraz za bardzo skręciłem. Dobra, jakoś trzeba ominąć ten znak. Dobra, udało się. Dobra, no to w takim razie już chyba niedaleko do tego punktu. Będziemy mieć pierwsze zarobione siano. Mam nadzieję, że sporo, bo tylko 9% uszkodzenia mamy jak na razie. Jeszcze zawsze może się to zmienić, ale wierzę, że się nie zmieni. Oj, zmieni się jednak. Jednak się zmieni, bo nie zauważyłem tego samochodu. No jedź, gościu, no. No i co, on będzie stać tak? Ty, no co on robi? Czemu on się cofa? Więc ja muszę z nim jakoś tam się wymienić ubezpieczeniami czy coś, nie wiem. Czasu nie mam, robotę mam. No i teraz chyba tutaj musimy skręcić. Tak mi się wydaje. Dokładnie tak tutaj. Dobra, i teraz spróbujmy. Zagrajmy bezpiecznie, czyli troszeczkę expa dostaniemy, ale to powinno być też łatwe. Dobra, no to rozładunek jest tutaj, no to się wydaje proste. Chyba proste. Już coś nie tak robię. Dobra, teraz w drugą mańkę. Teraz tak. Dobra, dobra, chyba się uda. Albo nie, nie wiem. Dobra, było, kurczę, było zielone. Dobra, dobra, może tak się uda. No dawaj to zielone. Dobra, jest zielone. Klikamy T, cyk. No i dobra, ile zarobiliśmy? 3300, 15 expa, tutaj to. Drugi poziom mamy. Dobra, i teraz mamy punkty w ogóle do rozdania. Długodystansowiec. Większą trasę będziemy mogli przejechać. Ładunek o wysokiej wartości, delikatny ładunek, dostawa na czas. Ekonomia jazd, dobra, wydaje mi się, że tutaj to na początku sobie rozdajmy. Plus 5% dostaniemy za dostawę wysokiej wartości i 18% premii doświadczenia za dostawę wysokiej wartości. No dobra, to sobie to weźmy. I tu mamy w ogóle ulepszenia jakieś. Jakieś światła, nie światła. Dobra, może zobaczmy do dealerów ciężarówek. Jakie ciężarówki są do kupienia? Tutaj zobaczmy w Czechach. No tylko w Czechach chyba mamy tego dealera dostępnego. Tutaj nigdzie nie widzę.
A nie, bo my chyba w Czechach jesteśmy ogólnie. Tylko muszę tam pojechać. Dobra, to jedziemy do dealera zobaczyć ciężarówek. Aha, i tu mamy te ciężarówki. Tu mamy taką, tylko 117 tysięcy dolców to kosztuje. Tutaj taka, 200 tysięcy dolców, taka 209. Trzy ciężarówki są. No dobra, z 200 tysięcy dolców to ja nie mam, idę stąd. Dobra, jeszcze jakieś zlecenie zróbmy sobie. Takie krótkie w sumie. Dobra, tu jeszcze jedno mamy, Praga. Zróbmy sobie jeszcze tutaj tą Pragę. Dobra, kliknijmy sobie cyk. No dobra, teraz Merola mamy. Dobra, teraz całą trasę na pierwsze sobie przyjadę. Zobaczymy, ile uszkodzenia tym razem nabijemy. Wcześniej mieliśmy 9%. Musimy tutaj się rozejrzeć w tą, w tą. Dobra, nic nie jedzie, to my też możemy jechać. Dobra, tu mamy teraz czerwone. Dobra, nie boję się, że przepisowo będę jechał. Dobra, pomarańczowe jest, git. Dobra, powiem wam, że jadę już naprawdę długo i w nic kompletnie nie uderzyłem. Dostałem jakąś bardzo prostą trasę, cały czas jadę sobie na wprost praktycznie. W ogóle nie ma pojazdów, dopiero teraz więcej się zrobiło. Ale w nic jeszcze nie uderzyłem. Boję się wam pokazać to, bo boję się, że jak kliknę F5, to w coś uderzę. Ale dobra, spróbujemy. Przecież to nie F5, F6, F7. Tu zobaczcie, jest wszystkiego z 0. Wszystkiego mam 0, jeszcze w nic nie uderzyłem, a więc uważam, że coraz lepiej mi w tę grę idzie. Tylko teraz jeszcze, żeby dojechać. Tak tutaj ściągnam trochę znowu, kurczę, no muszę ich wyminąć chyba zaraz. Tak mi się wydaje. Ale dobra, idzie nam naprawdę dobrze. Tylko strasznie długa trasa, powiem wam. Tutaj ograniczenie do 50 jest, teraz już w sumie stówki. W ogóle też dostałem raz mandat za brak świateł. Nie wiedziałem, że tu światło trzeba odpalać. Myślałem, że cały czas są te światła. Ale no, w sumie taka oczywista rzecz. Oj, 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 bym przywalił. Ale wyhamowałem na szczęście. Dobra, tutaj mamy rondo. Trzeba uważać na rondzie. Trzeba tu się rozejrzeć prawo, lewo. Dobra, tutaj jeden jedzie. Znaczy w sumie to z lewo, bo to jest rondo. Dobra, gdzie mamy skręcić? Kurczę, ajajajajaj. Dalej miałem jechać. Niedobrze, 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 no i dobra. Było tak dobrze, no. Rondo mnie pokonało. No nie, no rondo mnie pokonało. Było tak dobrze, tyle nie było żadnych uszkodzeń. Może się nie nabiło. Jakieś tam kolizje mieliśmy. Dobra, nie nabiło się. Tylko kolizję mieliśmy. Dobra, git. Znaczy 120 euro i tak w plecy jestem za kolizję. Ale no dobra, ważne, że się nie nabiło uszkodzenia. Jedziemy dalej. W sumie możecie napisać, jak chcecie, żebym grał z pierwszej osoby czy z trzeciej osoby. Jak w sumie lepiej będzie. Bo tak jak mówię, ja w takie gierki grałem bardzo mało, fajnie się w to gra, ale ja zawsze grałem z trzeciej osoby w takie samochodówki i tak dalej. Ale jak chcecie, żebym cały czas grał z pierwszej, to będę grać cały czas z pierwszej. Znaczy, przy parkowaniu na pewno nie będę grać z pierwszej. To nie ma opcji. Dobra, kolejne rondo. To rondo mnie nie pokona. Nie ma opcji. To rondo mnie nie pokona. Dobra, jakieś miasto w ogóle odkryliśmy, czyli już dojechaliśmy praktycznie do punktu. No już widzę, dobra, już mamy. Koniec trasy. Na razie jeszcze tą drugą opcję sobie weźmiemy, bo ta trzecia na pewno będzie jakaś trudna, mi z tą drugą schodzi trochę. Dobra, tu odpalę już trzecią osobę. Dobra, już widzę, gdzie musimy tam zajechać. Musimy sobie tutaj podjechać. Kurczę.
Muszę tak, ajajaj, dobra, muszę tak szerzej wjechać. Dobra. No i przestrzeliłem. Dobra, teraz enter, no i dobra, zagrajmy bezpiecznie, bierzemy opcję. Dobra, no tutaj mamy tam dojechać. Zobaczmy, czy uda mi się to zrobić na raz, czy znowu zepsuję. Na spokojnie, powolutku. No nie, nie uda mi się na raz. Muszę wykręcić. Dobra, teraz się uda. Dobra, mamy niekoniecznie prosto, ale jest. Klikamy cyk, rozładunek. Dobra, czas trasy 4 godziny. Kasa zarobiona, expo trochę wpadło, trzeci poziom mamy. A nie, prawie. 9000. Dobra, jak chcecie tej gierki więcej, to piszcie. Piszcie mi porady, jak w to grać i do następnego.